Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym podziękować, bo widziałem, że ostatnio przybyło trochę nowych osób. Nowi subskrybenci się pojawili, już mamy 80 subskrypcji, więc bardzo dziękuję za to. I za komentarze, i za lajki, i za wszystko. A teraz zabierzmy się do naszej twierdzy ukochanej, wiadomo, miasto Mangoneli. Nie pamiętam, co to było. Dwa emiry, okej. Dwa emiry, ale bardzo mało kasy. To w sumie nie powinno być ciężkie według mnie, nie powinno być.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Możesz na nas liczyć.
Okej, teraz już flashbacki mam z ostatnich misji, muszę sprawdzić, którędy to mogą iść. Okej, mapa bardzo mała. Mapa bardzo mała. Ja bym chciał sobie tutaj troszkę rzeczy pobudować zapewne. Tu widzę, gdzie mogę max wieżę postawić? Czy ja tu byłbym w stanie gdzieś? Fajnie by było. Nie byłbym w stanie. To lipa. Tam też nie jestem w stanie, więc zostaje mi tylko tutaj. Tu by było idealnie ją wcisnąć, no ale ewidentnie się nie da, nawet na kamieniach. No nawet na kamieniach. Dobra, to będziemy mieli taki widok, żeby tutaj sobie wszystko obserwować. Do tego dostawię. Mogę gdzieś tu krówki? Oczywiście, że mogę.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Już dostawiamy.
Jakieś polecenia? Wyruszamy!
Dobra, jak mi przyjdzie troszkę drewna, to od razu zrobimy sobie tutaj tą rudę i te kamienie. Dobra, jak tam emiry? Jeden tutaj, drugi tutaj. No oni już powydawali, no zobaczcie, już powydawali właśnie. Tego szczerze trochę nie lubię. Już wolę na przykład, że ja mam 10 tysięcy, jest dwóch albo trzech, którzy też mają po 10 tysięcy. Bo jak mają tak mało kasy, to oni strasznie szybko to wydają na te zamki. Kupują drewno, kupują kamienie i potem nie mają z czego robić. Muszą sobie zbierać tutaj pomału. Ten to ma w ogóle 14 ludzi, to ja bym nawet tego to może i zaraz zaatakuję. Czemu by nie? Trochę go poddenerwuję może. Jeszcze może bym zbrojownię dał, to też by było fajnie. Dobra, drewna mam, to daję kamyczki. A ile ty masz? Dobra, zaczął coś tam robić, widzę.
Sobie dołożę dom. Chociaż w teorii zrobimy inaczej. Pomału będę już robił atak. Nie będę atakował tak głupio asasynami po prostu, bo pewnie ich stracę, a on zdąży sobie dorobić.
Wasza łaskawość?
Zrobimy inaczej. Zrobimy mały oddział kuszników.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Buduję sprzęt oblężniczy.
I pomału będziemy ich po prostu atakować.
Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Myślę, że będzie najlepiej. Jeszcze muszę sobie... Kamienie zaraz przyjadą. Czy muszę dokupić, to kupię. Gdzie ja to postawię?
Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana. Wasza łaskawość?
Dobra, ty jeszcze zrobisz tarczę.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Czy ja bym mógł gdzieś to zmieścić? Tak bym bardzo chciał. No ewidentnie nie mogę. Dobra, to zrobimy tak. Tych drwali damy tutaj.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
10 kuszników myślę, że idealnie pasuje.
Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana.
Na rozkaz!
Twoi sprzymierzeńcy.
Myślę, że też potrzebowałbym taką grupę, taki mały oddział do zadań specjalnych.
Wasza łaskawość? Trzeba coś zbudować?
Jakąś tarczę? O, to ja tą tarczę pominąłem.
Co mamy zbudować? Pozycja tarczy jest korygowana. Przygotowaliśmy narzędzia.
Dobra, wy zrobicie tutaj zaraz kolejne sobie.
Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Sir. Na ramię broń.
Pozycja tarczy jest korygowana.
Gotowi do boju, sir.
Tarcza przygotowana.
Na pozycjach.
أؤمرنا. ما هو رهانك؟ بالتأكيد.
Okay, czy... Dobra, zrobimy tak.
أؤمرنا. ما هو رهانك؟
O nie, miał łuczników, nie zauważyłem.
أؤمرنا. نتحرك.
Jesteśmy atakowani. Tarcza przygotowana.
Uwaga!
Tarcza przygotowana.
Na rozkaz!
ما هو رهانك؟
No, ten postawił teraz wieżę tutaj, naprawdę.
بالتأكيد.
Czy ty tak musisz?
أؤمرنا.
Dacie radę to rozwalić? O nie, jadą tutaj.
ما هو رهانك؟ بالتأكيد. أؤمرنا. نتحرك. ما هو رهانك؟ بالتأكيد.
Tam też nagle postawił, no.
أؤمرنا.
ما هو رهانك؟ أؤمرنا.
Twoja popularność spada.
No nie zajmujcie się tym, co nie trzeba.
نتحرك.
Dobra, raczej to nie przejdzie.
Tarcza przygotowana.
Sir.
I dorabiamy dalej kuszników.
Uwaga!
Drewna już nie przyda się tyle.
Daj nam zadanie.
Już wam daję.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
5 dokupię, żeby szybciej zrobić.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Na ramię broń! Szybki marsz!
Okej.
Naprzód! Gotowi do boju, sir.
Pozycja tarczy jest korygowana.
Na razie idźcie sobie tutaj. Co tutaj się dzieje? No ten ewidentnie krucho. Zaraz zrobimy jeden większy oddział, złączymy ich razem.
Na pozycjach. Ruszać się!
Tarcza przygotowana.
Damy wszystkie tarcze sobie tutaj.
Uwaga! Na rozkaz!
Wszystkich kuszników też damy razem.
Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana.
Sir.
Okej, wyszedł swoją armią. No dobrze dla nas.
Tarcza przygotowana.
Na ramię broń!
Zaraz mu to wybijemy.
Tarcza przygotowana. To stanowisko jest nieosiągalne.
Gotowi do boju, sir.
Okej, mogę pomału już zacząć robić sobie asasynów.
الشفرة حادة.
Potrzeba więcej złota.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Tarcza przygotowana.
Na pozycjach.
Podejdziemy jak najbliżej tylko się da. Ten tu, ale nie no, ładne. Te zamki mi się tak podobają. To jest taki prosty zamek, ale ładny. Te wieże, to wszystko, ten kształt tutaj jest fajny. Fajnie zamki zrobione.
Tarcza przygotowana.
Podejdziemy jeszcze bliżej, może wybawimy trochę. Wybawimy, wywabimy. Chciałem powiedzieć, wybawimy, tak. Wywabić też można. I wybawić. Dobra, asasyni gotowi, gotowi.
هدفنا المسيرة الطويلة.
Tamten jak? Tamten ma 80 jednostek, to sporo, sporo. Idzie pomóc. Idzie pomóc temu.
Wiadomość od Emira.
Sprawy nie mają się dobrze. One... Nieważne.
Dobra, jak nakupił na szybko. Ale nic mu to nie pomoże.
Wiadomość od Emira.
O jasna cholera! Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie. No cóż, raj czeka.
Dobra, dostaliśmy 500 złota, to sobie dokupimy za wszystko asasynów.
Potrzeba złota.
Tarcza przygotowana.
Sir.
Idziemy podchodzić teraz pod drugiego.
الانتقام.
Ale muszę to mangonele uważać. Ma tylko jedną, dobra. Dobra, tych zbrojnych trzeba się pozbyć.
Tarcza przygotowana.
Na ramię przeładować broń.
Jesteś największy.
Czekać, aż podejdą bliżej. Zaraz będą sztywni. Już należą do historii.
Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana.
Gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
Tarcza przygotowana.
Uwaga! Na rozkaz.
No, trochę oberwali.
Przeładować broń.
Ten jednak coś tam tych łuczników już narobił.
Sir. Szybki marsz.
Tarcza przygotowana.
Na ramię broń.
Dobra, zmienię, żeby ta wieża trochę mniej biła może.
Gotowi do boju, sir. Na pozycjach. Czekać, aż podejdą bliżej.
Dobra, zniszczcie mangonele, to już będzie dobrze.
نحن مستعدون للتحليق. المسيرة الطويلة.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Okay. To już raczej wyprzedam, tego nie będę potrzebował.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
الشفرة
Myślę, że sobie poradzą wszyscy, których tutaj już wysłaliśmy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Sporo ma tych jednostek, ale kurde, ci drwale nawet przeszkadzają.
Uwaga! Na rozkaz. Zaraz będą sztywni.
Tarcza przygotowana.
Sir. Na ramię broń. Gotowi do boju, sir.
Tarcza przygotowana.
Dobra, na razie zrobimy mały powrót.
Na pozycjach.
No nie gadaj, że kolejną zrobił. Jeszcze atak na mnie idzie.
Uwaga! Naprzód.
No to jednak źle się stało.
هدفنا.
To jednak źle, że sprzedałem.
نحن على استعداد. مهمة سهلة بسهولة.
Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana.
الشفرة حاضر. سيموتون. روحي متعطشة. صلوا لهم كالريح.
ملاك
No nie, moi asasyni, zostawcie ich, co?
نحن مستعدون هدفنا مهمة سهلة.
Dobra, 8 wyślę na tych łuczników.
نحن على استعداد بسهولة. الشفرة سيموتون. روحي سلبوا منهم. نحن مستعدون للتحليق.
Dobra, czyli będę musiał jednak trochę zrobić od nowa.
Uwaga!
Trzeba nam broni, ser.
Na rozkaz! Ruszać się!
Paru dam na wieżę, żeby ten atak w razie co.
هدفنا بسهولة.
Okej. No, wybronił się, wybronił, no ale niestety tylko dlatego, że atakiem na mnie wyszedł. Dobra, ten spichlerz dam tu bliżej. Tutaj sobie podostawiam.
Wiadomość od emira.
Moje farmy marnieją, moje wielbłądy wymierają, a ty, no, przynajmniej z tobą mogę coś zrobić.
لن تسمع شيئا.
Uwaga! Sir, szybki marsz!
Dobra, no szybko zrobimy kolejnych. Tutaj mogę dołożyć więcej wołów. Bo dużo tych kamieni tam jest.
Wiadomość od emira.
O cholera, co za katastrofa.
Już wyruszamy.
Dobra, w międzyczasie może spróbujemy go podpalić jeszcze raz. O, ale ten to wysyła tutaj co chwilę teraz. Dobra, teraz kamieni będziemy mieli troszkę szybciej i troszkę więcej.
Uwaga!
Czekamy na rozkazy.
Na ramię broń!
Sobie na razie tutaj dam. Tą rudę może jeszcze bym wykorzystał.
Jesteśmy atakowani.
No, oni raczej nawet nie podejdą. Dobra, to widzimy się za chwilę. Nie ma sensu, żebym ja tutaj czekał. Dobrze, witam z powrotem.
Na ramię broń!
To stanowisko jest nieosiągalne.
Stwierdziłem, że pojadę tu i rozwalę tą mangonelę szybko katapultami, a pomału tu już będę też
Tarcza przygotowana.
Gotowi do boju, sir.
podchodził.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Przygotować katapultę. Jesteśmy atakowani. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Jasne, idealnie tak trafia.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
No chyba braknie.
Przygotować katapultę.
No nie musiał trafić.
Na pozycjach. Szybki marsz.
Jak tak mógł.
Uwaga!
Tarcza przygotowana.
Na rozkaz.
Dobra, kolejny tutaj szturm idzie, widzę, ale to już bezproblemowo, raczej nawet nie przejdzie.
الشفرة حادة.
Tylko ja jeszcze będę chciał tą
Wasza łaskawość?
mangonelę tam rozwalić.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Wasza łaskawość? Co mamy zbudować?
Przewalniemy 3 katapulty.
To pogrom.
Na szybko.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Będziemy tam podchodzić już pomału, a
Buduję sprzęt oblężniczy. Tarcza przygotowana.
Ser.
tutaj niech sobie zbudują. No tam z tymi łuczników to wybijemy, tylko ta mangonela tutaj, żeby została wybita.
روحي متعطشة.
Bo to będzie trochę irytować bardzo. Dobra, widzę, że łuczników to on troszkę ma. Okej, kolejny atak. Czy to jest kolejny atak? Czy jakiś zwiad bardziej?
Jesteśmy atakowani. Tarcza przygotowana. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Katapulta uruchomiona. Przygotować katapultę. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Przygotować katapultę.
Wiadomość od emira.
Nie, gdy atakujesz mój zamek, to tak jakbyś mnie atakował.
Dobra, tak zostawimy.
Mogę być zmuszony, by coś z tym zrobić.
Musicie bronić kuszników.
مهمة سهلة. نحن على بسهولة.
Nie wiem, czy ja nie mam ich za mało tak naprawdę.
الشخص سيموتون.
Tych asasynów na tych zbrojnych, tam będę musiał wybić ich kusznikami najpierw.
روحي سيلهو.
Dobra, bo ten podchodzi tu za bardzo.
مهمة سهلة. هنا الأفعى تتحرك. كالريح.
Tarcza przygotowana.
Ser.
نحن على استعداد. الشفرة حادة.
Trochę bardziej. O, dobra, wychodzą. Ale dość sporo ich jest.
لن تسمع شيئا.
Na ramię broń.
نحن مستعدون.
Trzeba wycofać.
استعداد. الأفعى تتحرك. حادة.
Dobra, zbrojnych wywabiliśmy.
كالريح. لن تسمع شيئا. الأفعى تتحرك.
Dadzą radę, dadzą radę.
Wiadomość od emira.
Oj, chyba ta księżniczka powinna zacząć.
Okej, już powinno być lepiej. Teraz powinniśmy dać radę już.
Zobaczymy, co teraz zrobi.
Wiadomość od Emira.
Sprawy nie mają się dobrze.
No raczej dadzą radę.
Nieważne.
Dobra, udało się.
Przejęliśmy kontrolę nad zamkiem, sir.
No ten się ładnie rozbudował, nie powiem. Ten w miarę coś tam porobił.
O jasna cholera. Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie. No cóż, raj czeka.
Mraj czeka, no. Co mamy w następnej misji? Uuu, bardzo prosta i szybka. Następna misja będzie bardzo prosta. Zrobimy ją bardzo szybko. Więc mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.